Cześć wszystkim, witam was w dziewiątym odcinku z Adventure Capitalist. Nie było mnie w grze 201 godzin, nieco mniej niż miesiąc, uzbierałem 74 sekstrigintyliony. Dzisiaj, tak jak było ostatnio mówione, planowane, wybierzemy się na Marsa. Ale zanim się wybiorę na Marsa, będę chciał tutaj parę rzeczy ogarnąć sobie na Ziemi i na Księżycu. To znaczy po prostu sobie zresetuję zwyczajnie i zobaczę, jak daleko da radę zajść później bez resetowania, żeby mieć już taką bazę przed ogarnieniem Marsa. I co też bym chciał właściwie kupić ze wszystkiego? Wszystko mnie sekstrigintyliony w sumie kosztuje, jak widzę. Oprócz tutaj hokeja, ewentualnie oprócz tych trzech rzeczy w sumie. I te wszystkie też po jeden ewentualnie. No cytrynki oczywiście. I gazety tylko, i nic więcej. I nic poza tym. Jeszcze tutaj jest jedna rzecz. Widzę, podnosząca nasze dochody. I nic poza tym. Ciekawe, no dobra. W menadżerach mogę jedną rzecz kupić. O dziwo. I już ma wszystkiego jeszcze więcej, ale chyba za dużo inwestorów już z tego nie przyjdzie. <laughs> Więcej niż tyle raczej nie da rady. Dobra, to zresetujmy. Już nie ma co czekać. Ta, myślałem, że będę trochę więcej czekał przed kolejną grą, ale przypomniało mi się, że miałem jeszcze jeden raz do zagrania w tą gierkę. Więc oczywiście wykorzystam to jak najszybciej, żeby już mieć w miarę spokój, powiedzmy. Ile mogę wydać aniołków? Wszystkie już? Będę mógł może? A. Nie pamiętałem tego, że mogłem już wszystkie kupić. No dobra. Co my tu mamy? Czy ja wykupiłem już wszystko, co mogłem w ogóle? 25 Queen decylionów. Tutaj niżej już widzę nic. A w kasie to tam się będzie pojawiać co chwilę coś. Dobra, ulepszamy, ulepszamy, ulepszamy. To nie ma co za dużo czasu tu marnować. Ale dużo mogę tego w ogóle kupić. To jest ciekawe. Kolejny achievement, który mam do wbicia na ziemi, to jest chyba kupno w ogóle 5000 wszystkiego, albo coś takiego. Więc trochę się będzie na pewno na ten achievementik zbierać. Raczej nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś się uda w tej kwestii. Nie, nie wiem, nie wiem. Dobra, nie ma co tu już czekać więcej na tej ziemi. Niech to tam się mieli na spokojnie. Na Księżycu? Na Księżycu powinno być nieco więcej do roboty. Bo ostatnio zostawiłem na dosyć wczesnym etapie te budynki. Dobra, rozwinę sobie to. O, elegancko złoto. I niech będą te stodoły, czy coś? <laughs> Co my tu mamy? All Profits razy 9 i jeszcze plus 3 inwestorów, super. I wszystko pokupują. I co, jakoś się zwiększają? Troszeczkę? Ale nie tak dużo. Nie, właściwie różnica mniejsza niż na Ziemi. Ciekawe. Dobra, to zresetujmy. Chyba że mogę tu coś jeszcze kupić sprytnego, co mam w unlockach. 500 albo 450 wszystkiego. Nie wiem, czy mogę kupić 450 tego. Oj, wątpię. <laughs> Dobra, to niech pójdzie ten reset. Wow. Niksik. A no tak, muszę najpierw coś pokupować. Zapominam cały czas. To jest strasznie głupie, że ja muszę przynajmniej raz zacząć coś budować, żeby potem menadżerzy to ogarnęli, bo w przeciwnym wypadku oni w ogóle tego nic nie ruszają, jeżeli nie klikną. Trochę mi się to nie podoba. Nie wiem czemu po tylu latach, kiedy to jest ta gra obecna, to nie zmienili tego. Aż takie trudne? Czy coś? Co my tu mamy? Plus 10 gravity. I na to już nie warto chyba widzę zbierać. Znaczy wydawać aniołów. No też mi się tak wydaje. Drogie to i zbędne. O, kolejne ulepszenie za 9 razy. Fajnie. No ciekawe, ile teraz będę musiał czekać, żeby uzbierać na powiedzmy właśnie ulepszenie do tych paru kolejnych ulepszeń Queen Victiliony. Czy przypadkiem to nie było coś, co ja bardzo wolno zbierałem? Zresztą teraz już nie ma tak ciężko. Dobra, chcę to jeszcze ulepszyć na 400 poziom i już będę spokojny. Dziękuję. Buy next, nie ma nic. <laughs> W unlockach fajne rzeczy są w kosmosie, na przykład za 5000 butów mogę sobie podnieść tyle mnożnik. Albo za oxygen bary, albo za te kopalnie sera. Niestety chyba trochę długo zajmie, zanim uzbieram na cokolwiek z tego. No bo tu widzę, potrzebuję 308 quintrylionów, czyli więcej niż w ogóle tutaj mam. I do czego jeszcze mogłem? Do tego jakieś septy i jeszcze maszyny sera, też jakieś oktotry. Ja w ogóle nie wiem, za daleko to wszystko jest poza moim zasięgiem w ogóle. Dobra, Ziemia zresetowana. No to co, zróbmy tylko Marsa sobie odblokujmy w końcu. Za 100 megabaków. Nawet nie dostałem achievementa żadnego. Może dostanę, jak już tam coś kupię na tym Marsie. A, dostałem nagrody za to, że w ogóle wszedłem tutaj. Hełmik, jakieś coś tam i jakieś coś tam.
Hej, Mars Velus Leader, czyli liderzy Marsa, witaj na czerwonej planecie. Dobre wieści. Lokalni Marsjanie są wielkimi fanami kapitalizmu i chcą pomóc ci zmaksymalizować profity. Kiedy flet jest gotowy, wciśnij deploy, guzik, żeby podwoić swój przychód na krótki czas. Mogę nacisnąć statek, aby przyspieszyć czasownik i spowodować, że dłużej to zostanie. Czyli coś jak event w sumie. Wypróbuj, kiedy będziesz miał, nie wiem, coś tam menadżer, już zmenadżeruję wszystko. Kurczę, ten Mars jest głośniejszy od reszty planet. Chcę przyciszyć trochę. Tam mi głowa wybuchnie od tego dźwięku. Dobra, a co to tam te stroje, co dostałem niby? Choć wątpię, że będą lepsze od mojego pięknego eventowego. A z 50% recharge bonus to profit booster on Mars. <laughs> Chyba nie. Chyba jednak to słabe. No, dobra. Szybko to się robi. Dobra, pierwsza rzecz kupiona, albo i nie. Dobra, działa tam nexta. 31, no dobra, to nie będzie tak łatwo. Mogę sobie maxa od razu wziąć, bo czemu nie? Fajnie jest tak zacząć znowu nową planetkę. Moiseria? Nie wiem co to, ale okej. Podobno Marsa się w ogóle kończy najszybciej ze wszystkich... O, dzięki. Ze wszystkich planet. Wśród, w sensie Księżyca i Ziemi. I Marsa też. <laughs> Więc spoko całkiem. O, jacy menadżerowie to są tani w ogóle. Zobaczmy. Najdrożsi za 200 septylionów. Okej. O, to ten gościu z filmu. Takiego bekowego. Dobra, pokupujmy dalej. Widzę, że tutaj te kamyczki... W ogóle co? Że kamyczki niby mogę sprzedawać? A, rozumiem, że to jest jakoś... Jest istotne dla moich przychodów na ziemi jakby, nie? A czy może tak wymyślam trochę? Po prostu dziwi mnie, że tutaj kamyczki można <laughs> kupować, albo czekoladę na Marsie. To kosmici mi opylają. Albo jak w Spore, że ten z tego kopru czy czegoś jest przychód. Może to też ma znaczenie. Przez chwilę wyglądało, jakby ten gościu miał brodę. Man, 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 manly man. Dobra, kolejny menadżer, dzięki. A gdzie są jakieś ulepszenia? Za 15 milionów dopiero są kamyczki. O kurde.
No to sporawo. A, i ma brodę czasem, się pojawia mu. Ciekawe, od czego to zależy. Nie mam pojęcia, ale widzę, że te kamyczki to mi <laughs> chyba w ogóle najwięcej dają. Chociaż czekolada też w sumie niczego sobie, tak szczerze. Dobra, zobaczmy, gdzie mam nexta. O, już mogę, super. 16 milionów ewentualnie, a tutaj 412 milionów. No dobra, to na czekoladę już mam, super. I na menadżera widzę, miałem przez chwilę. Runsman. No i super. Nie muszę się już w ogóle tu przejmować niczym. Niech to tam leci sobie samemu sobie. <laughs> Ewentualnie mogę się pobawić jeszcze w te Marsjany. To może zaraz. Razy 33. Jakie spore te profity. Ile to mam w ogóle ulepszeń? Mogę przejechać na przykład na koniec listy? Uno, ojej. <laughs> Drożyzna. Za 100 bilionów dopiero aniołów mam pierwsze ulepszenie. Kurczę. O, nie wiedziałem, że mam siedmiodniowe time warpy aż 3. Ciekawe skąd dostałem. I kolejny budynek. Dobra, a gdzie mój achievement za... Nie wiem. A może muszę to dopiero kliknąć i wtedy się dostanę? Czy coś? A może chodzi o aniołki po prostu? Ciekawe za jaką wartość będę miał pierwszy z nich. Dobra, niech to się na razie robi na Marsie. Wrócę sobie na chwilę na Ziemię. Powiem, że tutaj zostawiliśmy niedokończony biznes. Cytrynki na pewno. Czy mam jakieś ulepszenia? No razy 3, super. I powiedzmy gazety. Donut shopy. Super dużo to mi nie daje. Ale też spoko chyba. 178 quintrylionów. No ładne, ładne. No, kolejny menedżerek, super. Coś tam taniej. Kamery, <laughs> znowu. Sporo mi ciśnie tych kamer, ale tak dużo mi nie dają. Pizza deliveries, banks, shrimps, donut shops. A, bo to leci tak w górę. Okej. Logiczne dosyć. Najlepsze ulepszenie na samym końcu, bo to cytrynek najmniejszego budynku. A w ulepszeniach... A, nic ciekawego rozumiem, no dobrze. Ile tych kamer mi chce boostować co chwilę? Bardzo dużo, może i dobrze. Widzę, że coś tu się buguje. <laughs> Six. Ojej, chyba uderzyłem w ścianę w tym ziemi. Coś mi się wydaje. Musiał te samochody ulepszyć na 2300 poziom, żeby mi tam zbudowało wszystko. Albo i nawet nie. Za 2, 2, 2, 2 mam wszystko razy 2. Ej, to już zaraz, moment.
Już w tej chwili praktycznie. No i ekstra. I co dalej? Za 2300. No i tutaj już pogrzebane. <laughs> Za szybko to nie będzie, te 300. Tutaj nie i tutaj też tak średnio. Dobra, to spierniczamy na Ziemię Księżyc znowu. I mam swój profit razy 9, kochany. I aniołki plus 3% mogłem kupić. Tylko też mnie nie stać. 3 seksfiktryliony. Troszkę dużo. No, trzeba będzie uzbierać. A unlocki za 450 wszystkiego. Ale nawet to nie mogę do takiej wartości dobić. Te statki są takie drogie. Niesamowicie. Nie no, to się dzisiaj normalnie tym Marsem pobawimy i tyle. Na Marsie najfajniej. O, mogę w ogóle wszystko nexta pokupować. Cyk, cyk. Jak niech będą te kamyczki, bo czemu nie? I co, mogę już kupić? Menadżera? Mogę kolejnego. Już prawie połowa menadżerów prawie w sumie kupiona jest już. A, bo tutaj nie mam tych budynków 10, tylko 9. Bo mi tu zajmuje ten Profit Marians. 33 za czekoladki. Dobra, to skoro nie mamy już na nie innych planetach za dużo nic do roboty. Chyba że jeszcze na tym księżycu jakbym mógł kupić. No, dziękuję. No i można zostawić na jakiś czas. To się pobawmy tutaj. To znaczy, zdeploymy to. O kurde. Co się dzieje tutaj? A, rozumiem, że mogę to klikać. O, dziękuję. Ale śmieszne. Marsjanie odlatują. Fajna grafika jest tutaj w sumie. I za 100, dzięki. Możemy kupić jakiś kolejny budynek. Za 400, znaczy za 49 bilionów dopiero. No cóż. Wow, ale o ty, te Marsjany zostają aż 30 sekund, ja nie muszę tak często klikać. Fajne. W przeciwieństwie do Walentyny, gdzie to zostawało 3 sekundy. Trzeba było uważać. O, urosła mu broda jednak. Się starzeje ten budynek najwidoczniej. <laughs> I 200 kamyczków. I widzę, że tam mogłem jakiś upgrade kupić. Przyjemne, za 100 bilionów. No dobra. A to mogę jeszcze, o. Coś ciekawego. Każdy razowo 1 bilion? To mało dosyć. Ten budynek daje. Dobra, to ja chcę tu ulepszyć. Kolejne ulepszenie, 19 trylionów, troszkę dużo. Chyba trochę aż za dużo na moje możliwości. 75 czekoladki. Jak to wygląda? Tu w unlockach są jakieś śmieszne wartości. 333 za terraformery ileś tam. Wow. No to fajnie by było zbierać do tego nawet.
Ale szybko rośnie ta kasa. Przyjemnie całkiem. No dobra, na razie widzę, chyba nic tu ciekawego nie będzie przez jakiś czas. Jak powiedzmy, o, no chyba, że ten menadżer jeszcze. <laughs> Jak będę się zbliżał do zdobycia jakiegoś achievementa, to wznowię, oczywiście. Kolega mi kiedyś w gimnazjum mówił 7 lat temu: Rafał, zresetuj, jakbyś miał 100 aniołów. No i mam już 194, więc wydaje mi się, że będzie dobry moment, żeby zresetować, przynajmniej jeden reset zrobić na wizji pierwszy. Profit Martiany w ogóle spoko nawet ulepszenie, chociaż razy dwa nie jest to jakoś bardzo dużo. I odnawia się prawie 3 godziny. Ale przynajmniej można też to przyspieszyć klikając sobie. Ale wątpię, że mi się chciało. <laughs> Naprawdę. No ale nie no, spoko, spoko. Tutaj nie wiem, mógłbym jeszcze menadżera kupić, jakbym chciał, za 100 trylionów, ale no, raczej nie. Ale za to będę mógł menadżera aniołków za jednego zakupić, to chyba będzie w miarę w porządku. Dobra, równo 200 lecimy. Zobaczmy, jak bardzo nam przyspieszy początek rozgrywki. 200 aniołków. No, powiedzmy, chyba całkiem spoko przyspieszyło. Nie no, co ja będę ubijał w bawełnę. W ogóle o wiele szybciej to jest w tej chwili. No i to mi się podoba, takie ulepszanie. Bez przerwy. Dobra, ile tam za kolejnego menadżera? 10 milionów aż chcę. A, dużo, dużo kurczę. Dobra, gdzie mój next? Tutaj jest, dobra. Jest menadżerek. Lecimy pierwsze kolejne ulepszenia. No właśnie, mógłbym kupić tego menadżera za jednego anioła. O. Nie wiem, czy dużo mi da. Wow. O, nie pamiętałem, że tutaj jest aż po 33 kawę. No spoko. A, bo teraz mi pokazuje, no tak, że to było to za 20, za jednego anioła, no dobra. Myślałem, że tutaj będę miał quick buy'a. <laughs> To chyba byłoby trochę zbędne. A tak to przynajmniej mogę sobie zobaczyć, co ja tam mam w rogu kolejnego do kupienia. No i to też w miarę spoko. Dobra, jak szybko nadrobię ten postęp, który wcześniej straciłem? Bardzo szybko czy bardzo wolno? Nie no, chyba nie tak bardzo źle, nie? Już mam tutaj 80 robaczków, 25 bilionów. Nie jest to bardzo dużo. Wydaje mi się, że wcześniej jak kończyłem, to miałem nieco więcej tego wszystkiego. O, będę mógł zaraz twarzyczki, znaczy meny, 3 razy 33, no i super.
I już tutaj 26 bilionów. I tutaj kolejne ulepszenie. 31 bilionów. Mało trochę. Chyba powinienem był zresetować ewentualnie, jak miałem trochę więcej tych aniołów, aniżeli tylko 200. I teraz będę mógł się poczekać sobie na dorobienie się kolejnych. No powiedzmy trudno się mówi. Ale okej. To może zerknijmy jeszcze na Ziemię i Księżyc, czy coś tam ciekawego. Tutaj widzę, już mogę kolejny raz zresetować, a to już może sobie samemu zrobię. W ulepszeniach tutaj za dużo nie ma. Nexcik. W porządku, Profiter 2. I jeszcze coś tam. I tu już widzę, nie mogę kupić ulepszeń do kopalni oleju, niestety. A ja tutaj chyba jeszcze poczekam, niech to się trochę jeszcze bardziej porobi. Niech się jeszcze potworzą ci inwestorzy. A na Księżycu zaś nic. <laughs> Totalnie nic. Niestety. Kurde, jak ten księżyc jest powolny. Wolniejszy od Ziemi, o dziwo. No nic, dobra. Czy na Marsie mogę jeszcze coś? Mogę 23 portale. Czy jest to opłacalne? Może? Być może tak. Co to za jakiś nieregularny mnożnik razy 3,33? Dziwne sprawy. No cóż, dobra. No na Marsie, jak mówiłem, tylko jeden achievement jest. Za <laughs> 5000 aż budynków. Czyli raczej będę musiał chyba trochę pograć, no przynajmniej z tydzień, żeby ewentualnie to uzbierać. Tydzień to znaczy kolejne dwa eventy, powiedzmy. Nie, jak kolejny event będzie, to wydaje mi się, że już na nim powinienem pobocznie tego Marsa skończyć. Tak by wychodziło. Myślę, że że to było blisko, blisko do tego, żeby to zrobić. Dobra, nic już więcej was nie zaskoczę chyba. Żeby uzbierać do 3000 tutaj tych budynków będę raczej potrzebował trochę czasu. Raczej więcej niż powiedzmy dzień. Chociaż dobra, jeszcze spróbuję, żeby dobrnąć do tego. Zobaczymy, ile się uda jeszcze w ciągu kolejnej godziny zrobić postępu. No, muszę wam powiedzieć, historyczna chwila, ponieważ otóż oponki, czyli pierwszy budynek, w końcu <laughs> prześcignął cytrynki w zarobkach 13,5 septrygintylionów ponad 8,5 cytrynek. Niesamowita rzecz. I w ogóle zauważyłem jedną śmieszną sprawę, ponieważ zapomniałem, że miałem tutaj odznaki właśnie z walentynek różne, niepotrzebne, ale wśród nich miałem jeszcze taką różę, która dodaje mi 300% boostu do portali. I dlaczego ja tego nie miałem, to po prostu nie mam pojęcia.
Tutaj sobie poresetuję później. Ale tak, no po prostu spójrzcie tylko na ten Mars. Jak przecież kupię zaraz to ulepszenie, znaczy ulepszę sobie te portale i jeszcze dodam do tego odznakę. No, widać, że szybciej leci portal. Aż 4 kwintyliony mi daje za każdym razem. Bardzo duże wartości. I terraformery mnie kosztują 82 oktyliony i wydaje mi się, że jeżeli teraz sobie <laughs> zresetuję za 330 tysięcy aniołków, to powinna być szansa, żeby w końcu zakupić tego pierwszego terraforma. Niestety ulepszenia za aniołki dalej nic, bo nie kosztują aż 100 bilionów, czyli trochę za dużo. To jeszcze jeden ostatni zakup. No i zróbmy ten rest, nie ma co czekać dłużej. Bo zresetowanie będzie jeszcze większe, te wartości będą. W sensie. Lecimy szybciutko. To już menadżerzy mnie, no, prawie nic nie kosztują. Są tacy tani. To już nie ma problemu w ogóle, żeby uzbierać na nich z powrotem. Dobra, portale dziękuję. Jakieś ulepszenia, wiadomo, razy 33 wszystko. I te portale razy 33, one tak dużo dają, ale jak się uzbiera na 33 te mózgi, to dają jeszcze więcej. <laughs> Taka śmieszna rzecz. 128, dobra. I co już będę miał uzbierane? Powinienem mieć już za lada moment na 33T. Czy jeszcze nie? Kurde, ile one kosztują? No, 12 quintylion, no dobra. No i cyk. I już dają tak dużo, że nie ma co po prostu patrzeć na to. I już tylko zbierać na Terraforma za 13 septylionów. Ile to kurde będzie 13 septylionów? Czy septyliony są już po quintylionach? Mam nadzieję, bo chciałbym to już mieć kupione, chociaż jeden raz. Chciałem, czy się opłaca zbierać na to w ogóle. Ile? Do ilu? Do nexta? 12 sekstylionów. O rety. A to są septyliony. O, to jednak nie uzbieram na Terraforma jeszcze. No cóż. No ale przynajmniej tutaj tą odznakę ogarnąłem, więc ja tam jestem zadowolony, że w ogóle spojrzałem tutaj. Już myślałem, że w ogóle tam nie spojrzę i okaże, że będę tak powoli to wszystko rozwijał. A mogłem to przyspieszyć z początku, bo to dodaje mi do portali, nie? Hack Portals, czyli dokładnie Ten budynek, prawda? Tak. Dający mi masę, masę pieniędzy. No nic, myślałem, że jeszcze się uda do tego terraformera, chyba że widzę, że inwestorzy tutaj sobie znowu rosną. Nie wiem, no dobra, no to jeszcze powiedzmy, że spróbuję uzbierać jeszcze może jeszcze więcej tych aniołów, żeby już mieć pewność, że do tego terraforma dociągnę. No i w końcu będę miał wystarczająco kasy, żeby zakupić terraformację i przyspieszyć sobie investment wszystkiego raz dwa. Dziwny dosyć ten Mars, muszę wam powiedzieć, ponieważ dlatego, bo zacina mi i to jest dziwne. Teoretycznie Adventure Capitalist nie powinien w ogóle ścinać kompa, ale się okazuje, Marsik ciśnie mi ładnie mojego peceta. Śmiechowo. Terraformacja w ogóle kojarzy mi się z planszówką jedną, chociaż nie grałem nigdy. Ale jak zobaczyłem tylko tą nazwę, to jakoś mi się tak przyszło na myśl. Na razie tutaj ci mózgowi mi najwięcej dają pieniążków, bo 36 sekstylonów praktycznie co chwilę, co 0 sekund, jak widać po liczniku. Kolejny menadżer tutaj widzę już będzie mnie kosztował aż 200 septylonów, to raczej za szybko na niego nie uzbieram. I tutaj te profity też wszystko drogo. No nic. Na Księżycu nic się nie zmieniło do tej pory. Wciąż wolno to wszystko leci. Ale za to na Ziemi już coraz więcej mi prześciga te cytrynki budynków. To znaczy na razie tylko... No dobra, na razie tylko pąki mi akurat prześcigają ją. Ale patrzcie, tutaj już te krewetki prawie doganiają, 24 septyliony i kamerki. Dwa budynki są bardzo blisko, żeby jeszcze te cytrynki wyprzedzić. Ciekawe, po takim długim czasie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się podobał, liczę, że będziecie oglądać kolejne. Już nie ma w ogóle planów, poczekajmy może na jakiś event fajny, albo jak będę miał trochę więcej może czasu, może za miesiąc, jak już będzie evencik jakiś ciekawy. W ogóle widzę, że mogę exchange'a zrobić, no to czemu nie w sumie. I tak mam tych megabucków bardzo dużo, <laughs> więc kolejne exchange już mogą mnie kosztować tak dużo, że nie będę miał w ogóle pieniążków na nie. No ale co tam nie szkodzi. A na Marsie to nawet nie wiem, czy to w ogóle da cokolwiek radę. O, kolejne ulepszenie RC2 dopiero przy 50. Szkoda troszkę. Ale przynajmniej to mogę jednego nexta kupić. <laughs> Tutaj już chyba nie będę mógł akurat robić exchange'a. No właśnie. Musiałem uzbierać przynajmniej jeden decylion tych śmiesznych tej śmiesznej waluty marsowej. Tyle do kolejnych odcinków. Na razie.